Dzień dobry. Dzisiaj cukinia w cieście serowym z prostym i lekkim dipem czosnkowym. Jest to banalnie prosta przekąska, która wspaniale smakuje na ciepło, jak i na zimno. Do przygotowania cukinii w cieście potrzebne będą cukinia, jajko, mąka, śmietana osiemnastoprocentowa, ser, czosnek, koperek, olej, pieprz i sól. No to zaczynamy. Cukinię kroimy na plastry o grubości pół centymetra. Pokrojoną cukinię przekładamy do miski. Dodajemy trzy czwarte łyżeczki soli, jedną trzecią łyżeczki pieprzu i przeciskamy przez praskę dwa ząbki czosnku. Wszystko razem mieszamy i odstawiamy na piętnaście minut. Następnie drobno siekamy koperek. I przygotowujemy prosty i lekki dip czosnkowy. Do miski przekładamy dwie trzy łyżki jogurtu greckiego. Dodajemy szczyptę soli, dodajemy szczyptę pieprzu. Przeciskamy przez praskę jeden ząbek czosnku i dodajemy łyżkę posiekanego koperku. Wszystko razem mieszamy i odstawiamy do lodówki. Następnie przygotowujemy ciasto. Do miski wbijamy jedno jajko. Dodajemy trzy łyżki śmietany. Dodajemy pół łyżeczki soli i dodajemy trzy łyżki mąki.
Wszystko razem dokładnie mieszamy, aby nie było grudek. Ciasto powinno mieć konsystencję ciasta naleśnikowego. Jeśli ciasto jest zbyt gęste, można dolać trochę mleka. Do gładkiego ciasta dodajemy posiekany koperek. Następnie na tarce o grubych oczkach ścieramy ser żółty. I starty ser dodajemy do ciasta. I dokładnie mieszamy. Kiedy ciasto jest już gotowe, zamarynowane plastry cukinii obtaczamy w mące. A następnie zanurzamy je w cieście serowym. I tak opanierowane plastry cukinii kładziemy na dobrze rozgrzany tłuszcz. Krążki cukinii smażymy na średnim ogniu na złoty kolor przez około jedną dwie minuty z każdej strony. I gotowe rumiane cukinie przekładamy na papierowy ręcznik. Usmażone cukinie podajemy z dipem czosnkowym. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!